Damian Skarżyński przedstawia XCOM Enemy Within pod tytułem Sektoidy w mundurkach. W rolach głównych wystąpili pułkownik Marcin Wdowiakus, pseudonim Łowca, pułkownik Paul Urban, pseudonim Wersoholik, pułkownik Renata Ozimek, pseudonim Słoneczko, major Damian Skarżyński, pseudonim Gal, major Katarzyna Bednarek, pseudonim Szachmat oraz porucznik Kamil Wróblewski, pseudonim Pudzian. Hej, to jest XCOM Enemy Within, ja jestem Gal i w ostatniej misji jakieś uprowadzenia mieliśmy. Już dawno nie było uprowadzeń, z których się bardzo cieszę, ponieważ będziemy mieli szansę na jakiś meld. Na uprowadzeniach powinno być łatwiej. Oczywiście wysyłamy naszą elitę. To już będzie chyba oddział, jeżeli się nam nic nie wydarzy, który dotrze do końca, bo koniec już jest naprawdę, naprawdę blisko. No i dobra. Szkoda, że nie zdążyło, nie udało mi się tych mechów zrobić, no bardzo tego żałuję. Ale trudno. Trudno się mówi.
I ląduję.
Za późno się zorientowałem, jak zrobić te mechy.
Australia przysłała kilka próśb o pomoc.
Jakbym to się wcześniej zorientował, myślę, że byłoby dużo lepiej.
To miejsce naszego następnego zrzutu.
No ale kurde, raz się żyje.
Nadal otrzymujemy informacje o ogromnej ilości prób porwania w miastach całego świata.
Myślę, że i tak jeszcze co najmniej z jakieś 20 odcinków przed nami, więc może się uda jeszcze nam zdobyć gdzieś trochę meldu i trochę poprzeszkalać żołnierzy.
Wylądujecie w miejscu.
A jak nasi żołnierze będą przerabiali się genetycznie, to w tym czasie pójdą jacyś nowi żołnierze na misję. No i tak będzie. Raczej już więcej państw nie chciałbym tracić.
Tu Wielkie Niebo. Sztab, zgłoście się.
Dobra.
Zespół uderzeniowy dotarł do SD. Proszę o pozwolenie na desant.
To jest misja chyba z tego, z samouczka.
Rozumiem, Wielkie Niebo. Uderzeniowy 1 może atakować.
Czekajcie, kto to jest? To jest łowca, to jest słoneczko, dobra.
Auf dem Weg. Alien-Objekt in Sicht.
O, fajnie, szybko meld jest, to tam może się uda nam do tego dojść. Kto to jest? To jestem pewnie ja. Paul do drzwi. Wow! No niedobrze. Niedobrze. Choroba jasna. A widzisz go! Jak pięknie. Aha, ale to nie tego widzisz, którego bym chciał, żebyś widział. No szkoda. Dobrze, ty też widzisz tylko tamtego. No dobrze, ale sprzątnij go, bo nie chciałbym, żeby mi bruździł. O! To tego się nie spodziewałem akurat. Dobra, mój heavy. Dobra, ruszmy się tu.
Dobra, łowca go załatwi. Ciekawe, czy będę miał podwójny strzał. Ej, co jest grane? A gdzie jest podwójny strzał? No trudno.
Я весь внимание.
Troszkę się boję tego mecha, bo nie wiem, jak on walczy. A niestety nie zdołam. Dobra, ktoś zareagował. Kto to jest? Paul zareagował, powinien go trafić. No, zrobił spore zniszczenia, ale chyba go nie trafił. A nie, trafił go jednak. Dobra, reaguje jeszcze raz Heavy, który nie trafia. Ale on chyba walczy z bliska, ten gnojek. Dobra, słoneczko reaguje. Za 9, jeszcze raz go zaraz trafi, bo ona ma dwa strzały reakcji. I później jeszcze ja powinienem zareagować. O nie, nie, nie! Fuck!
Sie wollen sich zurückziehen!
Wow! Już dawno tak nie oberwałem. Renia jest pułkownikiem? Znaczy, tak, Renia jest pułkownikiem. Kurde, muszę go załatwić. Raz. I powtórka. Tak jest. Gnojek nam trafił łowcę. O, fuck. Trz, nie żyje. Uff, to bolało. To naprawdę bolało. Dobra, tu jest czysto. Spoko. Łowco, podbiegnij tutaj. A ja strzeliłem, to cię nie uleczę w tej rundzie, ale nie przejmuj się, zaraz cię uleczymy. Spoko. Dobra, tu jest dobre miejsce dla snajpera, więc leci szachmat. Okej. Tutaj nigdzie nie dobiegnę za zasłonę, niestety nie dobiegnę. Dobra, ale może tam nic nie wyskoczy. Oh my god, ale błąd popełniłem! Ale błąd popełniłem, dobrze, że to same sektoidy. Fuck. Ja się już prawie wszystkimi ruszyłem. Straszny błąd, straszny, po prostu straszny błąd. Fuck, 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 fuck. Czyżbym miał stracić Paula na tej misji? Ale jaja.
I've got my eyes on.
Gerne.
Chyba stracimy Paula na tej misji. Przez głupotę. Dobra, ten się połączył. Kurde, on ma trochę energii, więc może go nie zabiją. Dobra, ten się wycofał. Jeszcze jeden tam jest.
X-ray on the move. They're flanking us.
4, dobrze. Jeszcze jeden strzelać będzie. Zareaguj, Paul. Aj. Czemuś nie zareagował?
Get down here.
Uff, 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 uff. Dobra. Dwie rundy, żeby tam dobiec.
Verstanden, Commander.
Dobra, w następnej rundzie tam dobiegniemy do tego.
Поехали!
A ja się ich tutaj pozbędę, no. Dobrze, to tylko sektoidy były, bo dzięki temu przeżyliśmy. Dobra, dwóch zabitych.
I'm on it, Commander.
Kurde, łowcę miałem troszkę uleczyć. No niestety się nie udało go ulepszyć. Tamten ostatni nie jest problemem, bo
И муха не пролетит.
no z Paulem on nie ma żadnych szans walki. Dobra, Paul, załatw go, żeby nie bruździł nam. Ale się wpakowałem tam. Choroba.
Come get some.
Aj, chyba byłem zbyt pewny siebie.
Immer wachsam, Commander. Начинаю наблюдение.
Coś wyskoczy? Ale przynajmniej jeden melt będzie nasz. Dobrze. Dobra, idź po ten melt, bo to jest ostatnia tura, żeby go zdobyć.
Bestätige. Ich hab.
Paul nam został. To tak. Łowca pójdzie... No tutaj zniszczyłem sobie tą osłonę. Dobra, ale w to miejsce pójdziesz.
Уже иду.
Nie będzie ci chyba potrzebna już osłona. O, jedną kratkę za dużo poszedłem.
Бегу.
Dobra. Ja przyjdę tam do niego, będę go uleczę go. Mogę przeładować. No to kolejny błąd mały. A, jednak? Jednak mogę jeszcze uleczyć go. No to nie wiem, jak to się stało.
Порядок.
Ja mam duże apteczki, więc tutaj mocno go uleczę.
I'm all over it.
Dobra, ruszamy się pudzianem tutaj.
Gotta go.
Czekamy na resztę tych hołoty, która nam takie kurde zrobiła zamieszanie.
Сканирую.
Dobra. Rozglądaj się, dobra, wzięłaś już ten meld. Gdzie jest, widzimy kolejny meld? No nie, nie za bardzo go widzimy.
Ясно.
Dobra, snajper się rozgląda.
Буду начеку.
Moving out.
A Paul podbiegnie tutaj.
Roger. I've got my eyes on.
I razem z naszym dwóch pułkowników z przodu, dobra. No, słyszę jeszcze jednego tego sektro coś tam. Nie, mech to, no nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywało.
Bestätige.
Dobra, Renia tu.
Hier drüben ist was.
O, jest, widzimy go. No i dobrze. Widzimy go, ale on jest chyba tak ustawiony, że żaden z naszych snajperów go nie będzie widział. Niestety, jeden nie widzi. O, ale ten, który powinien widzieć, go widzi, mam nadzieję. Niestety. Niestety. To nie ty go widzisz. O, choroba.
Heading there now. Overwatch. Aye, aye.
Ty widzisz jednego i drugiego. No dobrze, ale to mi nic nie daje.
Heading to that location.
Ty idź za meld. Mam nadzieję, że nie stracimy tego meldu.
On Overwatch.
10 i tak już jest ładnie. Kurde, widzisz go, no ale szkoda mi strzału od ciebie na niego. Ale musimy go zabić. Sorry, sorry, musimy go zabić, bo ten gnojek może mu włączyć osłonę.
До встречи в аду.
Gehe auf Feldposten.
O, wartę włączyłem. No trudno. Tutaj też warta.
Начинаю наблюдение.
Dobra, no ja muszę zbiec na dół,
Слушаюсь.
żeby móc walczyć z nimi. Zobaczymy, co ten mech zrobi.
Ясно. Начинаю наблюдение.
On się pewnie ruszy i będzie strzelał do nas. No nie, ucieka. Ale go wypatrzyła słoneczko. Ładnie za 9. Czy go jeszcze raz trafi? Nie, on gdzieś sobie uciekł. O, jest drugi meld. Dobrze, widzimy drugi meld. Dobra, dobra.
Heading out.
Zbliżamy się tam.
Ясно. Иду на точку.
O, na sprincie, kurde, kolejny może być błąd. Ale nie, nie kosztowało mnie to wiele.
Okay.
Paul. Dobra, widzi go. Gdzie on jest? O, daleko jest. Ale może go będzie snajper widział. A, oczywiście, że go widzi, to już jest po kolesiu. Do widzenia. Łowca uwielbia takie strzały.
Do widzenia. Dobra.
Bin unterwegs.
Idziemy dalej.
Alien-Objekt in Sicht.
Dobra, 5 tur na dobiegnięcie tam. No myślę, że to się da wykonać. Szachmat troszkę w tej rundzie nie wykazała się z tym, na co liczyliśmy.
Есть! Выполняю!
Dobra, to tam się już chyba nic już nie znajdzie.
Roger that.
Szukamy ostatnich obcych na tej mapie.
Immer wachsam, Commander.
Coś nie działa ten podwójny strzał mojemu snajperowi, to mnie martwi. Jeszcze jeden jest taki mechaniczny. No ale mi ich kurde nawalili w tej mapie. Dobra.
Auf dem Weg.
Idziemy tu, żeby dojść do tego meldu. Na razie nie widzę tego gnojka.
I'm all over it.
Czy stąd będę go widział? Nie, stąd też go nie widzę. Dobra.
I'm on the move.
Pudzian tutaj. Ja na razie tu. Szachmat, gdzie jest szachmat? Tu jest szachmat.
Есть!
Tu pełna osłona, świetne miejsce dla snajpera, po prostu rewelacja.
Выполняю!
I drugi snajper, gdzie jest drugi nasz snajper, łowca, czyli ten lepszy ze snajperów. Dobra, stracimy dwie kolejki, żeby się tam przemieścić, no ale powinno być dobrze.
Лечу туда.
No i wszyscy na Overwatch.
Ich hab alles im Blick.
Czy coś idzie? O, są w budynku, dobrze. O, od razu wychodzą. Dobra, zabiliśmy tego, ale tam jest jeszcze jeden.
Ausgeschaltet.
No dobrze, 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 dobrze. Dobrze, kolego. A, gdzie ty jesteś? Miałeś chyba fuksa. Miałeś chyba fuksa, bo niestety nie wbiję tam, ale zniszczymy ci wszystkie osłony.
Oh, let it rain.
Może będziemy go teraz widzieli. Widzimy go? Chyba jednak nie widzimy go. No dobrze, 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 dobrze. Nie chcesz wyjść do nas. To my pójdziemy po ciebie. O, kogoś widzę. Ha, ciebie widzę. No to to jest dla szachmaty robota. Ile masz szans, że go trafisz? 100%. No może go rozbroimy tylko. Dobra, rozbrójmy go, żeby nam nic nie narobił.
Обездвиживаю цель.
Broń nie działa, okej. 3 tury.
Bin unterwegs.
Dobra. To tutaj idziemy słoneczkiem, żeby ten meld w następnej turze wziąć.
Gehe auf Feldposten.
Okej. Rozglądaj się. Ja mogę dwa razy do niego strzelić. Coś mu na pewno tam zabiorę. Aj, raz nie trafiłem. Tam jeszcze jest ten sektoid, który go pewnie uleczy. Da mu osłonę. Dobra.
Уже иду.
Łowca idzie tutaj i w następnym strzale mu headshota założy. Dobra, zmieńmy na pistolet.
Ну, подходите, гады.
Zobaczymy, co zrobi ten. No, wybiega. Łowca go wypatrzył. Ło! Dwóch go widziało i dwóch zareagowało. A czemu słoneczko nie zareagowała? No i co? On ma broń zepsutą, więc nie powinien nam nic zrobić. A, dostał tą osłonę swoją, okej. Okej. Szkoda, że nie widzę tego gnojka z tyłu. Mam nadzieję, że teraz go będę widział. O choroba, nie widzę dalej tego gnojka. Dobrze się ustawił. Okej. Nie wiem, jak to działa u niego, ale jeżeli mam testować, to wolę łowcą to sprawdzić, jak działa ta jego osłona. Ło, za 10, ale jeszcze stoi. Zniszczyłem mu tylko tą osłonę. No to szachmat go wykończy. No i do widzenia. Kurde, ale trzech takich robocików w jednym? O, jakiś odblokowałem, jakieś kolejne... Ale to, co chciałem osiągnąć, czyli zdobyć dużo meldów w tym odcinku, wykonałem.
Auf dem Weg.
Ha, mamy. Został nam jeden sektoid. Ale gnojek już jest nasz.
И муха не пролетит.
Nie ma po prostu szans, żeby udało mu się coś zrobić.
Eyes on the prize.
Gehe auf Feldposten.
No i... Dobra, idziemy całą ekipą. No i tam zobaczymy, co ten ostatni sektoid zrobi.
Eyes peeled, Commander.
W miarę szybka misja. O! Teraz się double shot włączył. Czemu nie możemy warta zrobić? No trudno. No to przynajmniej przeładujmy. Przeładować też nie możemy. No to koniec tury. O! Ty gnojku, ty jeszcze do nas strzelasz, do mnie strzelasz. O fuck. Gdzie ty jesteś? Jesteś, koleżko.
Nie no, żywcem się chyba już wziąłem. Ile mam tutaj szans? 60% tylko. No to run and gun.
Пора убивать.
Jakbym sobie nie trafił, żebym stanął już sobie za osłoną.
Да, командир.
No i dwa razy poproszę. Raz nie trafiłem.
Ах, мимо. Боеприпасов маловато.
Drugi raz też nie trafiłem. No dobrze. Tu nie ma osłony. Nie, no ale Paul to raczej nie będzie miał problemu z trafieniem go. Ile? 100%. A. O Paula to nie ma problemu z strzelaniem. I rozwaleni.
Udało się, dowódco. Zadanie wykonane.
Sporo moich błędów, ale mamy meld. To po co tu przyjechaliśmy zdobyte, więc nie mam co narzekać. No, oberwał łowca, będzie ciężko ranny. Oberwał Paul. Ja nie oberwałem, bo to co tam to zdraśnięcie, to nawet nie poczułem pewnie tego. Zaraz zobaczymy zresztą, jak wrócimy do bazy. A już jesteśmy chyba w bazie. O, jeden awans. Awansowałem na pułkownika, czyli już mamy 4 pułkowników. I tych zabójcy teraz użycie strzelania w biegu daje dodatkowe 50 szans na zadanie obrażeń krytycznych. Czy pistolet. No zdecydowanie wezmę sobie jednak to. A tylko łowca jest ciężko ranny. Cała reszta widzę, że się jakoś wylizała. Dostaliśmy sporo
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
techników i teraz ulepszenia żołnierzy. Dodaj żołnierza. I chciałbym sobie kogoś wybrać. I biorę sobie ducha. Wiem, że to wszystko są nasi żołnierze mało doświadczeni, ale gdzie jest duch? A on jest u samej góry. To ulepszenie żołnierza.
Skonsultujemy się z dr Vahlen co do wymaganych amputacji i rozpoczniemy instalację interfejsów cyberstroju, gdy tylko będzie to możliwe.
Ile mi zostało meldu? 30 mi zostało meldu. Całkiem nieźle. No to w takim razie można by było jeszcze do laboratorium pójść genetycznego. Oh my god, a ile mi zostało do... 5 dni do rady. Kurde. To co, bez łowcy byś myśli? A może? Może bez łowcy? Tragicznie.
No to bym chciał sobie jeszcze któregoś żołnierza ulepszyć. Na przykład siebie bym sobie chciał ulepszyć. Szpik kostny. Aha! Bo ja sobie złą skórę dałem. Ja sobie dałem tę bioenergetyczną skórę, miałem sobie dać tą skórę niewidzialną. Aj, kurde, szkoda. Wezmę sobie szpik kostny. To powinno 3 dni trwać, okej.
Natychmiast wyślę wybranego ochotnika do sali przedoperacyjnej. Poinformuję cię bezpośrednio po zakończeniu modyfikacji genetycznej.
Dodaj jeszcze żołnierza. Pudzian też coś to dostanie od nas. Zapasowe serce. Nie, to adrenalinę weźmiemy mu.
Doskonale. Natychmiast rozpoczniemy przygotowanie kandydata do operacji.
No my już nie mamy meldu niestety.
Poinformuję cię, gdy... Wykryto kontakt.
Aha. Jeszcze lądowanie. A ja teraz dwóch najlepszych żołnierzy wysłałem sobie na... Ale zawaliłem. No spoko. No trudno. No dobrze, no dobrze, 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 dobrze. Okej. Tak się ze mną chcecie bawić. Okej. Tak się chcecie bawić. Dobrze, niech wam będzie. Niech wam będzie. Tak postawiliście nam warunki, no to niech wam będzie. Sami tego chcieliście. Następna misja będzie bardzo trudna.
Nie jestem tu, żeby cię zabawiać. Może nie pamiętasz, ale trwa wojna.
Dobrze, dobrze. Pistolet plazmowy. Działo kinetyczne. A nie, bo ja strzelbę laserową już mam, dobrze. Okej. Pancerz chitynowy mógłbym sobie zrobić jeszcze jeden. Ale zróbmy sobie. Kasę sobie narobiłem. Jeszcze trochę niepotrzebnie, bo ja to wszystko mam już.
Mam jedno działo laserowe niezamontowane, z tego wynika. Ale weźmy sobie... A wiecie co, to jeszcze może jak już sobie tyle kasy narobiłem, to weźmy sobie te pistolety plazmowe. Ile? Dwa będę mógł kupić? Mogę kupić, okej. Dobra, w następnej misji pojedziemy tam, skopać im tyłki. Tak.
Wykryto kontakt.
Ty, szeregowcu, dostaniesz pancerz chitynowy, kamizelkę, lepszą zbroję. 4 do 6, 4 do 6. Dobra, no to weźmie sobie to. No i pistolet. W ogóle muszę całą moją ekipę tutaj w koszarach uzbroić na wypadek, gdyby nas zaatakowali obcy. Okej, teraz tak. Szpieg ma, wiem, że pistolet, ale dostaniesz plazmówkę. Tu ci raczej nie będzie teraz ten pancerz chitynowy potrzebny. Wolę, żebyś sobie wziął skopa. Na wszelki wypadek. To będzie u ciebie dobrze. To jest drugi szturmowiec. Ty dostaniesz ode mnie to i kamizelkę. Musimy się tutaj troszkę uzbroić. Dostaniesz pistolet. Dobra, nawet laserówkę ci, plazmówkę ci dam chyba. Albo nie, ty będziesz sobie trochę strzelał. Dostaniesz karabin laserowy, a zbroję już masz. Aha, mnie nie ma. Dobrze, mnie nie ma, mówicie. No to ty dostaniesz strzelbę. Okej. No jesteśmy gotowi na następną misję. Tylko jeszcze szachmat dostanie pistolet plazmowy. No i dobrze. Jesteśmy gotowi na kolejną misję, ale to jest kolejna misja, więc dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wszyscy się wykurują i w następny... Jeszcze dwie misje. Za dwie misje lecimy do bazy obcych. Bez łowcy niestety, który jest ciężko ranny. No szkoda, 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 ale damy sobie radę.